Czy wiesz, że jeden litr zużytego oleju jest w stanie zanieczyścić prawie milion litrów wody? Czy wiesz, jak zabezpieczyć siebie, swoich pracowników oraz środowisko przed pracą z materiałami niebezpiecznymi? Nazywam się Agnieszka Dembińska i od ponad dwudziestu lat jestem związana z branżą B H P i ochrony środowiska. Jestem specjalistą do spraw B H P, trenerem, ekspertem i audytorem systemów I S O. Szkolenia są bardzo istotnym elementem mojej pracy. Śledzę nowości, zdobywam informacje oraz udoskonalam istniejące rozwiązania po to, aby w ciekawy sposób przekazać je moim klientom. W trakcie szkolenia z reagowania na wycieki chemiczne profesjonalnie przygotuję Twoich pracowników na wypadek awarii. Zadzwoń do mnie lub napisz i umów się na szkolenie.